Cześć, ja jestem Monika, a Ty słuchasz podcastu Fiszkowa kartoteka. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, chciałabym opowiedzieć o książce Sándora Márai Żar, która została wydana w wydawnictwie Czytelnik. A druga sprawa to poruszę temat akcji czytelniczej zatytułowanej Booki Świata. Opowiem troszeczkę więcej o niej, kto ją organizuje i jaki ma cel ta akcja czytelnicza. Także zapraszam do dzisiejszego odcinka, zapraszam do słuchania dalej. Zacznę od samej recenzji książki. Zacznijmy od takich danych technicznych. Książka nosi tytuł Żar. Jest to książka węgierskiego autora Sándora Márai i została wydana w wydawnictwie Czytelnik w roku 2018. Tłumaczem tej książki z języka węgierskiego jest pan Felix Netz. I tak, książeczka jest bardzo cienka, naprawdę cienka, ma około 167 stron, więc naprawdę bardzo szybko się ją czyta, ale pomimo tego, że ona jest cienka, to ona jest bardzo mocno esencjonalna. Jest to książka... Aha, jeszcze jedną rzecz poruszę, ponieważ kiedy ją kupowałam, kupowałam ją jako okładkę twardą, ale zwróćcie uwagę, że to jest taka okładka półtwarda, więc to nie jest tak ewidentnie twarda jak na przykład taka okładka z wydawnictwa Czarnego. Grube okładki, mocno kartonowe, to są takie dość miękkie, aczkolwiek no nie są to tak mięciutkie jak na przykład w tej książce. Ja to teraz mówię dla tych, którzy mnie tylko i wyłącznie słuchają, ja to mówię właśnie do ekranu telefonu, <laughs> na którym nagrywam ten odcinek podcastu tak premierowo w formie również wideo, żeby pokazać ludziom książki, o których mówię i do których Was czytania zachęcam. Więc tak, książka Sándor Márai, Żar, jest to książka bardzo kameralna. A dlaczego tak mówię kameralna? Otóż dlatego, że ona tak naprawdę ma tylko dwoje bohaterów. Gdzieś tam można byłoby się doszukać jeszcze trzeciego bohatera, a właściwie bohaterki, ale tak naprawdę główni bohaterowie i główna akcja dzieje się pomiędzy dwoma mężczyznami. I głównym bohaterem jest około 70-paroletni, jeśli się nie mylę, albo nawet 80-letni węgierski generał, były generał, emerytowany obecnie, który oczekuje gościa. Oczekuje gościa i właściwie cała intryga, kim jest ten człowiek, którego oczekuje generał, jaka łączy go relacja z głównym bohaterem, Jaka też tajemnica wiąże się z ich relacją i dlaczego tak długo się nie widzieli, ponieważ spotykają się po 41 latach i dlaczego, co ich łączyło wtedy, w przeszłości i dlaczego tak długo się nie widzieli, to jest właśnie intrygą tej książki. Tak naprawdę do samego końca, do ostatniej strony nie jest wyjaśniona niemalże ta sprawa taka główna, ta główna tajemnica. I to jest bardzo dobre, bo to jest taką energią, która Was ciągnie do tego, żeby tę książkę skończyć, przeczytać i w ogóle się dowiedzieć, co tam się wydarzyło, co się działo pomiędzy tymi bohaterami. Natomiast główna akcja to jest obiad tych dwóch starszych mężczyzn, bo obaj mają po około 70 parę lat, spotykają się właśnie po wielu latach, spotykają się na bardzo takiej uroczystej kolacji w domu generała. No i omawiają swoje sprawy z przeszłości. A właściwie to głównie ten pan generał opowiada swoje sprawy z przeszłości, bo to jest książka w dużej mierze w formie monologu. I można byłoby się spodziewać, że to jest bardzo taka nudna forma, w której i taka nienaturalna dla kontaktów międzyludzkich, bo właściwie większość naszych kontaktów, relacji, które mamy na co dzień, to są w dużej mierze dialogi. Ale tak naprawdę ona mi jest bardzo bliska, ponieważ ja bardzo dużo sama ze sobą prowadzę takich monologów gdzieś w głowie. Więc jest to dość mimo wszystko naturalne dla mnie, naturalna forma wypowiedzi i bardzo dobrze mi się ją czyta. Tutaj język jest bardzo wyrafinowany, bardzo taki elitarny, mam wrażenie, wysmakowany, ale nie jest to zbyt kwieciste. Jest to taki język, który bardzo przyjemnie się czyta, jest bardzo poetycki, ale z kolei nie utrudnia on zrozumienia tego, co autor ma do powiedzenia. I pod tym kątem jest to bardzo wyjątkowa książka i ja zdecydowanie będę chciała do niej wracać, bo jest tutaj taki język, taki styl, który mnie zachęca do tego, żeby przekartkować tę książkę raz jeszcze, przynajmniej przekartkować, ale raczej właśnie, żeby jeszcze raz uważnie ją przeczytać i poczytać jeszcze właśnie te ciekawe cytaty, te takie trafne sformułowania. Tutaj ta przeszłość dwojga bohaterów jest przyczynkiem do tego, żeby główny bohater rozważał różnego rodzaju zagadnienia, takie jak przyjaźń, takie jak miłość, takie jak pamięć, zapamiętywanie, zapominanie pewnych rzeczy, jak starzenie się, I te jego wypowiedzi na tematy takie różne, na te różne zagadnienia są z kolei dla nas taką zachętą do przemyślenia właśnie tych samych spraw, tych samych rzeczy. Posłuchajcie jednego cytatu, może to dam Wam jakiś taki wgląd mniej więcej, jak napisana jest ta książka. Czy przyjaźń w ogóle istnieje? Nie myślę teraz o okazyjnej radości, jaką sprawia sobie nawzajem dwóch ludzi, ponieważ się spotkali, ponieważ w pewnym okresie życia jednakowo myślą o pewnych problemach, ponieważ mają podobny gust, to samo ich bawi. Ale to nie jest przyjaźń. Niekiedy myślę zgoła, że jest to najsilniejszy związek w życiu. Może dlatego taki rzadki. Co tkwi u jego podstaw? Sympatia? Puste jałowe słowo, za słabe, aby dwóch ludzi w krytycznej życiowej sytuacji mogło wesprzeć się wzajemnie z samej tylko sympatii. Może więc coś innego. Może w głębi wszystkich ludzkich związków jest jakiś maleńki eros. Tutaj, w samotności, wśród lasów, kiedy próbowałem zrozumieć wszystkie zagadnienia życia, czasami nie mając nic do roboty, myślałem o tym. I właśnie takim językiem jest napisana ta książka. Jeszcze powiem o jednej rzeczy. Ta książka dzieje się w czasach II wojny światowej, w okolicach roku 40 albo 41 na Węgrzech, ale tak naprawdę ta historyczna otoczka w ogóle nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Ona jest w pewnym sensie, w pewnym momencie tam napomknięta, że wśród zawieruchy wojennej się to wszystko dzieje, ale tak naprawdę nie ma wojna tutaj wpływu na akcję i absolutnie nie ma to żadnego znaczenia. Ta książka mogłaby się dziać tak samo 700 lat temu, jak i 2 dni temu. Bo tutaj to wszystko, co jest istotne, to wszystko dzieje się gdzieś w głowie bohatera, w sercu bohatera i w naszym umyśle tak naprawdę. Więc bardzo serdecznie polecam tę książkę, szczególnie, że ona jest nieduża, więc czasu Wam naprawdę nie zajmie wiele. Więc nie zachęcam Was do czytania bardzo grubej książki z dużą ilością przemyśleń, ale bardzo cienkiej, ale esencjonalnej w przemyślenia, w rozważania i zachęcającej do zastanowienia się nad pewnymi rzeczami. Więc jeszcze raz, Sándor Márai, Żar, książka wydana w wydawnictwie Czytelnik. I teraz zgrabnie przejdę od tej książki do pewnej akcji czytelniczej. Tak jak wspomniałam, chciałam Wam opowiedzieć o akcji czytelniczej Booki Świata.
Ta akcja została zapoczątkowana już 2 lata temu przez Olę Gonder z profilu instagramowego Book z Tobą. Ola Gonder była również bardzo aktywną youtuberką, która nagrywała filmy i recenzje o książkach i jakiś czas temu. Niestety ostatnio zaprzestała nagrywania filmów na YouTube, ale nadal jest bardzo aktywna na Instagramie i tam bardzo ciekawie opowiada o książkach, bardzo dużo pisze recenzji i bardzo takich szczegółowych i też bardzo emocjonalnych. Bardzo bym chciała, żeby ona wróciła do opowiadania o książkach na YouTubie albo na podcastach, bo też miała taki epizod podcastowy, bo bardzo miło się słucha tej dziewczyny, kiedy opowiada właśnie z takimi emocjami i tak entuzjastycznie o książkach. Ale na czym polega w ogóle akcja Bookiświata? Bookiświata to jest akcja, która zachęca nas wszystkich do tego, żeby sięgać po literaturę nie do końca popularną. Bo zastanówcie się nad swoimi wyborami czytelniczymi, nad tym, co ostatnio czytaliście, czytałyście, co to były za książki. Prawdopodobnie w dużej mierze były to książki z zakresu literatury polskiej lub literatury anglojęzycznej. Anglojęzycznej, czyli na przykład ze Stanów Zjednoczonych lub z Anglii, ze Zjednoczonego Królestwa. Z Wielkiej Brytanii, nie ze Zjednoczonego Królestwa. I United Kingdom, to właściwie Zjednoczone Królestwo. Nieważne. Więc, żeby wyjść poza te ramy najbardziej popularnych książek, najbardziej popularnej literatury, Ola zachęca nas do tego, żeby w akcji Bookiświata sięgać po literaturę mniej popularną, tak jak na przykład węgierskich pisarzy, chociażby. Ale Ola jest w ogóle z wykształcenia osobą, która się interesuje Bliskim Wschodem i zachęca nas do tego, żebyśmy sięgali właśnie po książki z na przykład tamtej kultury, z tamtego kręgu kulturowego. Zachęca po prostu do tego, żeby nawet w tym okresie izolacji, kiedy nie możemy podróżować, żebyśmy popodróżowali właśnie po literaturze, bo teraz jest dobry moment, mamy troszeczkę więcej czasu, plus dodatkowo możemy troszeczkę tęsknić za różnego rodzaju podróżami, nie możemy podróżować tak fizycznie, więc możemy to zrobić w literaturze. Poznajmy inne kultury, poznajmy inną literaturę, poznajmy po prostu świat, tak na dobrą sprawę. I ja właśnie w tej akcji bardzo chętnie wezmę udział, ponieważ faktycznie nieczęsto sięgam po literaturę taką mniej popularną, szczególnie z Azji. Literatura jest mi naprawdę bardzo obca, tak samo jak z Australii lub z Afryki, więc to jest naprawdę bardzo fajny przyczynek do tego, żeby po prostu poznać coś nowego. I w maju w ramach tej akcji Bookiświata Plan jest taki, żebyśmy przeczytali po jednej książce z każdego kontynentu, więc powinniśmy przeczytać 7 książek. I 7 kontynentów, czyli książka z Europy, książka z Ameryki Północnej, książka z Ameryki Południowej, książka z Afryki, z Australii, z Azji i z Antarktydy. 7 kontynentów. Może to być książka autora, który pochodzi z tego kontynentu, albo może to być książka opowiadająca o tym kontynencie, no bo przecież na przykład taki Kapuściński pisał o różnego rodzaju krajach afrykańskich chociażby. Więc tak, sięgajmy po takie książki i ja w tym właśnie miesiącu, w maju, mam taki plan, żeby jak najwięcej przeczytać właśnie książek z różnych kultur i postaram się znaleźć książki na każdy kontynent. I zaczęłam właśnie od książki Sándora Márai, Żar, który jest Węgrem, więc też nie taka popularna literatura. I tą węgierską książką zaliczyłam w pewien <laughs> sposób Europę. Zaliczyłam także Amerykę Północną, ponieważ jeszcze w marcu zaczęłam czytać książkę Serce wszystkiego, co istnieje z wydawnictwa Czarnego i jest to taki reportaż o Czerwonej Chmurze, który był wodzem Siuksów i który zjednoczył kilka plemion indiańskich przeciwko Stanom Zjednoczonym. Przeciwko temu, że Stany Zjednoczone, ci osadnicy zabierali tereny Indianom, zabierali żywność tak naprawdę i wyganiali ich na coraz to biedniejsze tereny Stanów Zjednoczonych, więc on zjednoczył kilka plemion Siuksów i dzięki temu odparli ten najazd Amerykanów na ich tereny. W pewien sposób przyczynił się do tego, że po prostu Amerykanie Indian tak bardzo nie wybili, przynajmniej nie do ostatka. Więc w ten sposób zaliczyłam kolejny kontynent, Amerykę Północną. Natomiast, aha, jedna rzecz. Ja tej książki jakoś szczególnie nie polecam. Ona jest dosyć gruba i dosyć szczegółowa. Jeżeli nie interesujecie się tak bardzo tym tematem, to według mnie to jest książka zbyt szczegółowa jak dla tak po prostu przeciętnie zainteresowanych osób. Azję z kolei odwiedziłam z książką Problem trzech ciał autora, wydaje mi się, że się tak powinno czytać, Cixin Liu. I jest to książka autora chińskiego, jest to książka science fiction, która bardzo mi się podobała. Jest to książka, która każe nam się zastanowić, co by było, gdyby czekała na nas inwazja cywilizacji pozaziemskiej. Czy ludzkość by się zjednoczyła przeciwko jednemu wrogowi, czy właśnie by się podzieliła na zwolenników takiej inwazji, na przeciwników takiej inwazji, na wyznawców może tej cywilizacji pozaziemskiej. Jakby to wyglądało? Z kolei jakby potraktowała nas ta cywilizacja pozaziemska, czy by odnosiła się z szacunkiem do ludzkości? Jak istotna jest edukacja, jak istotna jest sztuka tak naprawdę, czy sztuka jest wyróżnikiem ludzkości, czy niekoniecznie. Polecam tę książkę. Jest to książka wydana w wydawnictwie Rebis i jest to pierwsza część trylogii tego autora i na pewno sięgnę po kolejne części, ponieważ naprawdę jestem bardzo zaciekawiona, jak to się dalej rozwinie. A książka jest napisana przez inżyniera, więc wszystkie takie teoretyczne sprawy dotyczące fizyki są tu naprawdę wiarygodne i z tego co wiem, fizycy na całym świecie potwierdzają, że to, co ten pan tutaj autor pisze, ma naprawdę sens i to nie jest takie wyssane z palca. Także trzeci kontynent zaliczony. Obecnie czytam książkę, która w pewien sposób pozwoli mi odwiedzić inne kontynenty. Jest to książka Księgarnie. Nie jestem pewna, czy dobrze przeczytam nazwisko autora, Jorge Carrion. Jest to Hiszpan, więc pewnie masakruje to nazwisko. Wydawnictwo Noir sur Blanc i jest to książka o księgarniach, jak tytuł wskazuje. Autor opisuje różnego rodzaju księgarnie na całym świecie, najstarsze księgarnie, czym są księgarnie, jaki odgrywają jakie mają społeczne znaczenie w różnych krajach. No na razie jestem na samym prawie początku, ale ciekawa książka, naprawdę to jest taki zbiór esejów, bym nazwała. I autor, odwiedzając różnego rodzaju księgarnie, odwiedza i Amerykę Północną, i Południową, i Europę, i różne inne kraje, więc w pewien sposób troszkę oszukuję, ale tak, to będzie <laughs> też książka, którą zaliczę do akcji Bookiświata. Jeżeli chodzi o Afrykę, to prawdopodobnie przeczytam książkę Ryszarda Kapuścińskiego Heban, którą już kiedyś czytałam, ale nie do końca pamiętam. I jest to książka właśnie o różnych krajach Afryki. Z tego co wiem, jest tu i Ghana, i Zanzibar, i Ruanda, więc zaliczę kontynent afrykański. Jeśli chodzi o Australię, nie mam w tym momencie żadnego planu.
Natomiast Wam polecam na przykład książkę Bruce'a Chatwina Songlines, czyli Ścieżki śpiewu. Bardzo dobra książka o Australii. W ogóle Bruce Chatwin jest takim legendarnym podróżnikiem i ta książka Songlines bardzo mi się podobała. Ja ją obecnie mam tylko w oryginale, po angielsku, więc no, nawet jakbym pokazała, to i tak to może nie dla wszystkich jest interesujące. A jeżeli chodzi o Antarktydę, to też nie mam teraz pomysłu i nie mam żadnej książki w domu dotyczącej tego kontynentu, więc myślę, że będę miała jednak książek <laughs> mniej niż kontynentów, ale zobaczymy. No, a plan na czerwiec jest taki, że czytamy książki z Bliskiego Wschodu i jest to dla mnie dość trudny temat, ponieważ po pierwsze nie do końca mnie interesuje tam ten krąg kulturowy. Nigdy mnie tam nie ciągnęło ani fizycznie, w sensie, żeby tam pojechać, ani literacko. Ale może to być właśnie ciekawe wyjście poza ramy moich dotychczasowych zainteresowań, więc postaram się na pewno coś przeczytać z tamtego kręgu kulturowego. Także dajcie znać, czy słyszeliście o tej akcji. Jeżeli nie słyszeliście, to czy na przykład dowiedziawszy się ode mnie, czy macie chęć wziąć udział w akcji Booki Świata? Ja Was na pewno serdecznie zapraszam do tego, żeby zajrzeć na profil Oli. Ola ma profil na Instagramie Book z Tobą, więc na pewno łatwo znajdziecie ten profil. No i zajrzyjcie do niej, bo ona naprawdę bardzo ciekawie opowiada o książkach. Pisze bardzo obiektywne recenzje. Właściwie no obiektywno-subiektywne, ale bo ciężko o obiektywne recenzje. Ale bardzo pisze ciekawie i wyczerpująco. A ja tymczasem dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to zapraszam do subskrypcji. W ten sposób żaden odcinek Was nie ominie. Zapraszam także na mój drugi podcast. Mój drugi podcast się nazywa Lubię Wiedzieć. Na tamtym podcaście opowiadam o różnych ciekawostkach naukowych. Na przykład ostatnio opowiadałam o 3 różnych newsach naukowych z całego świata, które nie dotyczą koronawirusa, bo różne odkrycia naukowe nadal się dzieją. Naukowcy nadal pracują niekoniecznie tylko i wyłącznie nad koronawirusem. Zapraszam na mój profil instagramowy lub facebookowy. Na obu jestem jako Fiszkowa Kartoteka. Tymczasem dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!